W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W tym niezwykłym miejscu wspominamy dziś w liturgii Kościoła niezwykłą osobę, która służyła Bogu całym sercem, całym swoim życiem. W kopalni soli W Bochni, w kaplicy, w podziemnym kościele. Modlimy się do patronki tego miejsca, której dzisiaj przypada wspomnienie, do świętej Kingi Dziewicy. Święta Kinga urodziła się w tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku jako córka króla węgierskiego Beli czwartego. Była siostrą świętej Małgorzaty Węgierskiej i błogosławionej Jolanty. Została żoną Bolesława Wstydliwego, z którym wspólnie złożyła w małżeństwie ślub dozgonnej czystości. Z mężem dzieliła dole i niedole długiego i trudnego panowania, będąc prawdziwą matką biednych i wszystkich strapionych. Po śmierci męża wstąpiła do ufundowanego przez siebie klasztoru Klarysek w Starym Sączu. Łącząc z duchem surowej pokuty wewnętrzną, franciszkańską radość, doskonałą z cierpień i trudności życiowych. Umarła w Starym Sączu dwudziestego czwartego lipca tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego drugiego roku. Została kanonizowana szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przez świętego papieża Polaka, świętego Jana Pawła drugiego. Za wstawiennictwem świętej Kingi pragniemy Bogu przedstawiać nasze prośby i błagania. Ja sprawuję mszę świętą w intencji wszystkich pracowników kopalni soli w Bochni, a także wszystkich zwiedzających to piękne miejsce. Ksiądz Mateusz modli się o niebo dla świętej pamięci Kingi. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy.